Nazywam się Łukasz Izydorski.
Właśnie, i dzisiaj zostałeś mistrzem Polski w MMA, amatorskim.
No, drugi raz.
Drugi raz. Ten sukces tak samo smakuje za drugim razem, czy za tym pierwszym miał taką jakąś dodatkowy smaczek jeszcze?
Jeszcze lepiej teraz smakuje. Jestem tak zadowolony z siebie, z tej pracy, którą w to włożyłem. No mega, mega uczucie.
Powiedz troszkę o tej pracy właśnie, bo widzieliśmy tutaj u ciebie w narożniku Antka Chmielewskiego. Rozumiem, że ta praca wykonywana jest głównie z nim.
Tak, trenuję z Antkiem pod jego okiem. Jestem jego zawodnikiem. No i on prowadzi mnie. Jestem cały czas pod jego okiem.
Ile lat już pod tym okiem jesteś?
Półtora roku.
Półtora roku. Jak to się stało, że trafiłeś na matę MMA i właśnie do Antoniego Chmielewskiego?
Zupełnie przez przypadek, bo poszedłem do klubu, który był niedaleko, gdzie mieszkałem. Zobaczyłem nazwisko Antoni Chmielewski. No i poszedłem do niego na trening, tak się zaczęło. Po pół roku chciał, żebym pojechał na zawody, które wygrałem. No, w sumie czwarte pod rząd.
To mówisz, że czwarte zawody, które wygrałeś, tak? W ostatnim czasie. Powiedz, zaczynałeś od razu od startów na Mistrzostwach Polski? Nie, jeszcze jakieś inne almy były.
Nie, zacząłem pierwszy krok Mistrzostwa Polski, to 8-4. No i wygrałem. Później był piąty Puchar Pamięci Żołnierzy Wyklętych, Mistrzostwa Polski Centralnej, no i teraz.
Cały czas kategoria wagowa, zmieniałeś kategorię wagową.
To znaczy pierwsze zawody miałem w 8-4, a później mi się przytyło na 9-3 i non-stop 9-3.
Czujesz się lepiej w 93 kg niż w 8,4?
No lepiej się czuję w 8-4. Lepiej kondycyjnie, szybszy. I za niski jestem na 9-3, no niestety.
Jeśli chodzi o te treningi z Antkiem Chmielewskim, o te przygotowania, powiedz, co szczególnie u Antka jest takiego, co warto gdzieś tam od niego przejmować?
Zdecydowanie parter, techniki parterowe. Jest znakomitym judoką.
Antek zaczynał od judo, mówisz o tych technikach parterowych, ty też czujesz się lepiej w parterze, czy ewentualnie gdzieś tam, nie wiem, ta stójka pociąga cię jakoś?
No powiem tak, że na początku fascynowałem się z parterem. Lepiej mi to wychodziło, ale teraz podszkoliłem się w stójce. No jak było widać. No i czuję się dobrze w tym i w tym. W każdej płaszczyźnie mogę się bić. Jedynie muszę jeszcze podszkolić zapasy, bo nie jestem za dobrym zapaśnikiem, ale no pracuję nad tym.
Ta walka finałowa, tak przymierzaliśmy się, ale ona dość szybko się potoczyła. Tutaj zbyt wiele tam się nie zdążył ci rywale przeciwstawić. Błyskawicznie właśnie rozbiłeś go tymi ciosami, to był taki bardzo mocny atak. Tak zaplanowałeś właśnie start tego pojedynku, on tak miał wyglądać?
Tak, rozmawiałem z Antkiem, kazał na spokojnie poczekać, aż on zaatakuje, żeby nie podpalić się. No i tak zrobiłem. No na szczęście wyszło. Udało się.
Dziś toczyłeś walk?
3.
Trzy walki. Ten finałowy bój najwięcej tak stresu, presji kosztował, czy te wcześniejsze walki, czy pierwsza tak jakoś więcej kosztowała cię nerwów?
Przyznam się, że rywal jest dość dobrze zbudowany, no i stresowałem się najbardziej chyba tą walką finałową. Był dość wysoki, dobrze zbudowany, jak mówię, ale zachowałem zimną głowę i udało się, udało się.
Półtora roku zajmujesz się MMA, tych sukcesów amatorskich już troszeczkę, jak sam mówisz, gdzieś tam udało ci się wywalczyć. Jakie teraz plany na ten 2017 rok, bo 2016 się kończy. Chyba już startu w 2016 nie będzie. Raczej teraz plany już na 2017 właśnie jakie?
No teraz chciałem odpocząć, teraz mamy właśnie święta, no i okaże się, co Antek powie. Jeżeli zostaje w amatorskiej, bijemy się dalej amatorsko. Jeżeli będzie chciał, żebym stoczył swój debiut w zawodowym MMA, no to będziemy startować.
A ty jak się czujesz, jeśli chodzi o ten ewentualny debiut zawodowy MMA? Czujesz, że już ewentualnie jesteś przygotowany na to, czy jeszcze chciałbyś troszeczkę sam bardziej nad pewnymi elementami popracować sztuki MMA?
Myślę, że dobrze jestem przygotowany. Mógłbym spróbować w sumie, ale jeżeli będę się bił na Almie, nie zaszkodzi, nie zaszkodzi. Mogę jeszcze się poobijać.
Dobra, teraz mówisz, że troszkę odpoczynku, święta po tych startach, a powiedz w ogóle, jeśli chodzi o łączenie MMA z innymi obowiązkami, z innymi sprawami, jak wygląda? Jest czas na to, żeby jeszcze ewentualnie poświęcać się innym swoim jakimś zajęciom?
No jeszcze pracuję i wieczorami muszę trenować, no niestety muszę łączyć trening z pracą. No jeszcze, no niełatwo, bo jestem non stop zmęczony.
Łatwo?
Muszę się dobrze odżywiać, non stop dbać o dietę, odżywki, bo no ciężko jest, no ale
Dla chcącego nie ma jest trudnego, jak rozumiem. Tak jeszcze tylko powiedz na koniec, ewentualnie jeśli chodzi gdzieś tam o jakieś marzenia związane z MMA, o tym, co w tym sporcie ewentualnie chciałbyś gdzieś tam zdobyć, to jakie to są daleko takie siężne plany?
no nie wiem, no chociażby KSW, do KSW się dostać. Jakby nie było jedna z największych organizacji w Polsce, no.
Czyli pójść troszkę w ślady trenera, rozumiem.
Dokładnie, dokładnie. No a czas pokaże. Na razie idzie dobrze.
Super, w takim razie gratulujemy tego mistrzostwa, dziękuję bardzo.
Dziękuję.